This is it, Marines! Let's get 'em!
Weź, idę tam. Idę tam, gdzie nic nie ma.
Przecież tu nic nie ma, gdzie my mamy iść?
Nie wiem. Czekaj, bo tam był ten kabel optyczny. To może coś tam się utworzyło już.
Tu nigdzie nie wejdę. Dobra. Tutaj trzeba gdzieś wejść. Patrz do góry dobrze. Dokładnie do góry gdzieś patrz.
No.
Tam trzeba będzie... Tam nie, no jak tam wejdziesz? Tu schody jakieś są.
Co ja zrobiłem? Wstaw widok jakiś. A, to twój był. Pijemy? No nic nie widzę, no. Ty, jak cię zaraz rzucę. To ja sobie wezmę worek.
Mogę w ciebie granatem rzucić.
Ty, a tam za tą nic nie ma ciężarówką? Może na ciężarówkę musisz wejść.
Patrz.
Nie widzę.
Widzisz to?
Nie.
Na siatce. O kurde.
Tu mówiłem worek wziąć, to nie.
Tylko uważaj, bo tam koleś jest.
Spider-Man, Spider-Man.
Zrzucił mnie jeszcze, no. Remiusz.
Też spadłem. Nie jesteś sam.
Uważaj, bo tu koleś jest. Gdzieś on tu był.
Tam poszedł w te drzwi. Tam poszedł w te drzwi. Weź sobie kabel optyczny, jak coś.
Osłaniaj, bo może drzwi otworzyć.
Nie mam broni, poczekaj. No, dawaj. Napisałeś?
Jest, jest. Przy samych drzwiach.
Jak? Dobrze stoję?
Ja otworzę.
No, po cichu.
Kurde.
Broni, na amunicji nie mam.
Jo. On już za blisko był. On wychodził w tym momencie.
Dawaj.
Dobra, szybkie czytanie. Od nowa. Znowu. No, nie miałem.
Tu! Ale dobra, już wiemy gdzie iść.
Wieżyczka wyłączona, tak? Tak. No to idziemy. Idziemy.
Szybko, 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 szybko. Trochę lamelsko.
Idziemy dalej.
Cicho, szybciej, chodź, szybciej. Dłuższy krok, dłuższy krok.
A jakby w tego kolesia granatem rzucił?
Czekaj. Amunicję mam.
Nie strzelaj.
Nie, sprawdzam, czy amunicję mam. A jak rzucisz granata mu tam?
Nie ma go tam.
Nie ma? Czekaj. A tu jest... Tu jest ty. Ktoś tu jest. W oknie.
Gdzie?
Tu.
Tu jest.
Doktor jakiś. Jeszcze skoczyłem. Zapisz w tym miejscu.
Tutaj ten koleś stoi przy drzwiach.
Mhm, czekaj. Załaduję. Czekaj.
Ja tam nie wchodzę teraz. Czekaj, zapisać trzeba.
No. Dobra. Dawaj.
Dobra, wróć do gry. Poczekaj, poczekaj, trzeba inne wejście znaleźć.
Poczekaj. Kto to otworzył?
Widzisz? Tam jest okno otwarte w górze.
Kto otworzył drzwi? Jak się Chłopie, on wyważył drzwi, a się wystraszyłem.
Co znowu zrobiłeś? Dobra, jeszcze raz.
<laughs> Chłopie, ty. Uważaj, bo on zaraz... Idzie, idzie, idzie. Załatwiłem. Jeszcze jeden.
To mi go odpluł. Widziałeś, jak mu ten zrzuciłem z głowy?
To ja byłem. Dobra, zapisz to.
Po co?
Zapisz, bo w głupim miejscu zapisane jest.
Ja nie mogę, cały czas tylko to zapis.
No zapisz, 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 co? Po kawałku, bo to...
A ty nie możesz?
A nie mogę, bo ty masz serwer. Chyba.
A wciśnij escape.
Dobra, idziemy.
O, telewizor jaki fajny. Nie żartowałem.
Co to jest?
Dobra.
Tu nic do wzięcia nie jest?
Uważaj, bo tu o, jakiś komputer. Nie widzę, co jest dalej.
Komputery.
Komputer. Bierz ten komputer. Pod pachę i do domu.
Tak. Na laptopie teraz gram. <laughs>
Ja to złamię.
Dawaj, złam, a ja... <laughs> Ty łam, ja będę osłaniał. Osłaniam cię, nikt cię nie trafi w głowę. Jak coś, to tylko ja w potylicę.
Już.
Apteczka. Wszyscy na apteczka, tam on będzie stał.
Chodź, a nie gadasz. Ja chcę apteczkę i tyle.
Czekaj.
Uważaj.
Nie.
Czekaj.
Let's go.
No ty mędy, ja chciałem ją.
Łyknął se. Se. Jeszcze musiał zamknąć.
Nie zamykaj, ja chciałem ją wziąć.
Jeszcze muszą zamknąć, ty.
Jeszcze dla mnie zostało.
Mhm. Coś tutaj jest, jakieś śmieci chyba.
Z tym kompem i tak nic nie zrobimy. Dobra, idziemy.
Poproszę dwa szejki.
Patrz, tu są te drzwi chyba. Nie, tu nie ma drzwi.
Chodź, ty drzwi wszędzie widzisz.
A no to...
Tylko światła nie gaś mi.
Czekaj, czekaj, uważaj z tyłu, nic nie ma, dobra.
Tu jakie są drzwi?
A to tu było to okno otwarte. Tu kogoś widziałeś. Chodź tam, a nie gadasz.
Tutaj są raz, dwa, dwoje drzwi i okno. Po cichu miało być.
Bardzo po cichu to zrobiłeś. Uważaj, tam ktoś jest, idzie, idzie tu. Czemu w łeb?
Ty?
Kurde, nie mam czym. Dełać wodu.
Co?
Nie mam czym go strzelić.
Widzisz tam kogoś?
To muszę wziąć sobie ten duży. Tam było ich. Idzie, idzie, uważaj. Ten jeszcze w świetle stoi.
Bo nie widzę, jakoś tak z głupiej strony stanąłem. Z dupy strony. Jest tam ktoś?
Nie wiem. Dobra, wejdę, zobaczę.
To właśnie.
Jest. Jest jakiś koleś.
Co, zabij go.
Ale jego nie wolno, bo to cywil jest. Tam się to.
A jeszcze ktoś jest?
To jest może ten koleś, co mamy go znaleźć. Tam nikogo nie ma, ja idę tu zobaczę.
Chwyć postać. To chwycamy.
Co to jest?
Co? Dobra robota w pokoju.
Działko jakieś znalazłem.
Ale co mam z nim zrobić?
Wypakować.
Gdzie?
<laughs> Dobra, myślałem, że ci o działko chodzi. Z tym kolesiem? To nie wiem. Dawaj go tu. <laughs> Wypakować.
Poczekaj, nie otwieraj.
Ja tylko sprawdzę.
Przesłuchanie.
Schody. Jak mamy to wypakować?
Ty! No już wiem, jak to robić, chłopie, pa. Nie chciałem. Za dużo wiesz. Co mamy wypakować?
No tak ktoś gadał ten. Właź tam, tam są schody tylko.
Jakbyś stał, to i tak byś... Zapisałeś?
Nie. To poczekaj. Wiesz co, preMiusz?
No.
Ja muszę na chwilę was ten opuścić, przepraszam za to, nie? Ale zaraz wracam.
No ale włącz, co?
Chwileczkę.
Ja będę grał.
No ale to mnie zabiją.
No dobra, no to zrobię cięcie w takim razie.
Dobra, ja zaraz wracam.
No, widzimy się za chwilkę, jak rojZi wróci.